Zdecydowałem się pójść tą trudniejszą drogą. Katolicyzm dla mnie nie jest prosty, to jest dla mnie bardzo trudna droga, dlatego że musiałem zamienić przykładowo pistolet na różaniec.
Jest 2010 rok, w sumie spędził pan łącznie około 15 lat w więzieniu. W 2010 właśnie wychodzi pan na wolność. No i można powiedzieć, że zaczyna nowe życie. Jest dorosłym człowiekiem, ale też bez formalnego wykształcenia, bez jakiegoś doświadczenia zawodowego. Jak w taką rzeczywistość się wkracza wtedy?
Najlepiej się wkracza w ten sposób. Oddać wszystko, co się ma, tak jak ja zrobiłem bezdomnym, bo zostałem bez złotówki, wszystkie jakieś jeszcze majątki, które gdzieś tam mi zostały z tego przestępczego życia, wyniosłem na śmietnik. 3 dni to trwało, wynosiłem wszystko na śmietnik. Pierwsze co pielgrzymka na Jasną Górę, dziękczynna, piesza, poszedłem, podziękowałem Matce Boskiej za to współdziałanie w moim nawróceniu. I wróciwszy do domu, poszedłem do konfesjonału. To jest bardzo ważna rzecz dla osób, które są na tej drodze nawrócenia i wychodzą, czyli zderzają się z nowym, dużym światem, agresywnym światem, który też współtworzyłem i znałem, więc wiedziałem, że najbezpieczniej się będę czuł przy konfesjonale, przy adoracji, więc tego się ściśle trzymałem. No i zapytałem się swojego kierownika duchowego, co ja mam teraz robić? On mówi, słuchaj, czy ty się uważasz za kogoś lepszego od innych? Ja mówię, nie. Tutaj świrowałem takiego pokornego, mówi nie, ale już wiedziałem, że coś szykuje, bo on kawały lubił robić. On mówi, to idź do roboty. Ja mówię, do jakiej roboty, jak ja nic nie potrafię robić? On mówi, jak nic nie potrafisz, to idź zamiataj ulicę. I poszedłem. <laughs> Poszedłem do Zieleni Miejskiej, dostałem miotłę, różowy kubrak, czy tam jakiś czerwony. I wywieźli mnie do centrum miasta i zamiatałem ulicę. Przyszli kolesie, telefony, zdjęcia, kpiny, żarty. Co ty, Paweł, zwariowałeś? Papiery chcesz sobie żółte załatwić, na wariata lecisz, a to jakieś grubsze numery szykujesz. No musiałem z tym walczyć, ale zacząłem od zamiatania ulicy, było naprawdę dla mnie trudne. Później już pracę na budowach, pierwsza, druga, trzecia budowa. Zwalniano mnie, ponieważ byłem jednak osobą znaną, nikt nie chciał kłopotów, więc to była dla mnie bardzo trudna droga i pytałem się cały czas Pana Boga na adoracji, co ja mam teraz w życiu, co ja mam robić, jaki masz dla mnie pomysł, jaki masz plan. No i pewnego razu zrobiłem coś, czego nie wolno mi było robić.
Po pierwsze poszedłem na bramkę do pracy. Zarabiałem stówkę za nockę, więc byłem zadowolony, byłem ustawiony, ale spowiednik zabronił mi. Powiedział, za blisko jesteś zła, musisz to zostawić. I się wkurzyłem, ale zostawiłem to. No i właśnie zrobiłem to, czego nie wolno mi było robić, usiadłem przy komputerze mojej siostry, gdzie miałem zakaz, bo ona nauczycielka, więc tam wszystko pilnowała, zakaz. No ale usiadłem, zacząłem dłubać, uczyć się obsługi komputera, uczyć się pisania i tak dalej. Pozakładałem jakieś swoje portale i zacząłem tam publikować treści, które we mnie pracowały od dziecka. Ja od dziecka kochałem pisać, więc zacząłem tam tworzyć różne treści i to się podobało. I tworzyłem coraz więcej, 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 ale internet ma swoją dynamikę i to znikało. Jutro tego nie było, pojutrze tego nie było. I sobie myślę, to trochę takie syzyfowe prace. I pomyślałem sobie, co mam z tym zrobić. I wybrzmiały wtedy we mnie słowa świętego Jana Pawła II. Tutaj się od razu pochwalę, że jestem rycerzem zakonu świętego Jana Pawła II. Dzisiaj należę do tego zakonu i serdecznie mężczyzn zapraszam. Wybrzmiały we mnie słowa: wymagajcie od siebie, choćby nikt od was nie wymagał. Ja mówię, a co ja mogę się wymagać? Jak ja piszę takie poematy na fejsie, tam lajkują i to co ja mogę wymagać jeszcze od siebie? I właśnie to. Duża forma, żeby to się jakoś czytało, żeby to się trzymało, żeby to miało sens, żeby to było ciekawe, a nie jakaś balebra, nie jakieś byle co. Tu się trzeba spiąć, dać czytelnikowi coś konkretnego, przecież on za to płaci. Uszanuj człowieka, nie bądź jakimś tam kombinatorem, coś. I te wszystkie pytania, odpowiedzi. I myślę sobie, spróbuję napisać książkę. Usiadłem, zacząłem pisać książkę, trwało to 4 lata, wyszła pierwsza moja powieść, również oparta na faktach, ale nie traktowała o mnie, bo jakbym napisał książkę o sobie, to bym poszedł na łatwiznę. I okazało się, książka okazała się sukcesem i pomyślałem sobie, to jest chyba droga, którą Pan Bóg mi przez życie wyznaczył. Czyli zacząłem poważnie traktować pisanie, zacząłem się nad tym skupiać, oddawać się temu, ale druga kwestia to było dzielenie się właśnie swoim świadectwem, ponieważ to jest forma odkupienia moich win. No nie wszystko mogę odkupić w takiej formie, jakbym chciał, czyli gdzieś tak tę osobę odwiedzać, przepraszać i tak dalej, ponieważ dużo przestępstw robiłem w białych rękawiczkach, że jakoś nie miałem personalnie do czynienia z tymi ludźmi, więc zacząłem odkupować swoje winy tym, że odwiedzam teraz zakłady karne, poprawcze, szkoły wychowawcze i mówię o Panu Bogu żywym, o Panu Bogu, który uratował moje życie. Dowodem na moje słowa jest to, że tak jak Pan tutaj trochę trudniej dla mnie zaczął naszą rozmowę, że ja w sumie nic sobą nie prezentuję. No, nie mam jakichś szkół, nie mam jakichś zawodów pięknych, nie mam jakichś może, nie znam jakichś osób skoligaconych z kimś ważnym, który by mi tam popchnął w mojej karierze, pomógł. Więc książki Są częścią mojego życia, ale też częścią mojego świadectwa. One świadczą o tym, że Pan Bóg potrafił ulepić z kogoś takiego jak ja, czyli z człowieka skończonego, czyli człowieka, który zażywał narkotyki, przeginał z alkoholem i to bardzo dużo, który w pewnym momencie swojego życia leżał na betonie. Ja nie leżałem na betonie dlatego, że ja byłem zrozpaczony. To nie było tak, bo szatan zawsze człowiekowi daje jakąś propozycję. I mi też dał. Odsiedzisz, masz dobrych adwokatów, zapłacisz, wykombinujesz coś, zaraz wyjdziesz, a teraz wchodzą waty na top. Na wacie będziesz zarabiał po 100 tysięcy miesięcznie. Ja takie potrzeby miałem i zdecydowałem się pójść tą trudniejszą drogą. Katolicyzm dla mnie nie jest prosty, to jest dla mnie bardzo trudna droga, dlatego że musiałem zamienić przykładowo pistolet na różaniec. I ja nie potrafiłem się obsługiwać różańcem, pistoletem jakoś tam sobie radziłem, więc to była dla mnie o wiele trudniejsza droga, ale to jest właśnie owoc tego, co Pan Bóg ze mną uczynił. I ja na przykład książkami docieram do tych osób, które mnie nie mogą słyszeć i mówię, sprawdźcie mnie, czy coś z tego wyszło, czy coś się udało. I to jest ciężka praca, tak jak taką książkę piszę nawet kilka lat. Na drugą pracą jest właśnie mówienie o Bogu żywym, nie? W więzieniach, gdzie nie każdy chce o tym słuchać, ale z racji tego, że tam są moi koledzy, przyjaciele, że oni mnie znają, ja idę do nich i mówię, słuchajcie, jestem 12 lat na wolności, zobaczcie, co się w moim życiu dzieje. Pan Bóg mi błogosławi. Mam piękną żonę, wszystko się u mnie rozwija, no, nawet okładka ładna <laughs> jest. Także cały czas do przodu i właśnie tym się podpieram i tym podpieram swoje słowa, które mogą być dla kogo pustymi słowami, a jak przeczyta książkę, no coś tam sklecił, jakoś mu to nawet wyszło. Nawet jak może mnie nie lubić, bo coś tam, coś tam, ale jakoś mu to wyszło, nie? Jak wyszło? Nic samo nie wyszło.
Znaczy, trzeba to powiedzieć, że też to dzieło, o którym dzisiaj rozmawiamy, mówię dzieło, bo to jest rzecz imponująca, bo to jest blisko 500 stron, Krzycz do woli. A proszę powiedzieć trochę o swoim warsztacie, jak pan właśnie pracuje, jak wygląda pana taki dzień też pracy nad powieścią, nad książką.
Dramat. To jest dramat. Tutaj osoby pracujące w wydawnictwie powiedziałyby coś na ten temat. Dysortografia. Bardzo duży problem. Mam duży problem z pamięcią. Miałem wypadki samochodowe, potłuczona głowa i tak. Potężne mam problemy z pamięcią. Coś przeczytam, za chwilę tego nie pamiętam, więc jeżeli ktoś by mnie tak wziął na jakieś konkretne przepytanki, to pomyślał, że jestem skończonym tumanem. Mimo że jakoś tam całe życie staram się z książką w ręku trwać. I z tym mam bardzo duży problem, więc porozwieszałem w domu tablice, teraz takie naklejki już naklejam, takie białe, gdzie mogę pisać flamastrami. Wszystko sobie piszę. Mimo że piszę i tak robię błędy, mylę się, później wydawnictwo mi to odsyła po 10 razy. Poprawić to, tamto, to nazwisko, to i redaktorka tekstu się załamuje.
Widząc, że ja potrafię imię głównego bohatera 5 razy zmienić, no to jest coś niewytłumaczalnego. Ale jeżeli ja tę historię przeżyłem, je znam, to mniej więcej wiem, jak to było. Więc całą fabułę potrafię sklecić. Tylko że mylę się, no bo wiadomo, przybieram pseudonimy tych osób, które opisuję. Nie opisuję jeden do jednego, ponieważ to by kogoś mogło skrzywdzić. Więc tutaj muszę trochę pokombinować, ale to rodzi z sobą dużo pomyłek. Więc jeżeli chodzi o pracę twórczą, czyli warsztat, to jest dla mnie kwestia trudna. Chociaż same te historie, myślę, że jakiś tam talent posiadam. Dlatego, że ja nie jestem reportażystą, nie opisuję tylko zdarzeń, które jeden do jednego widziałem, stricte opisuję to, co nie, nie. Tutaj troszkę muszę pokombinować i myślę, niech już czytelnik oceni, jak mi to wyszło, ale to nie są jakby reportaże. Tutaj troszkę też kunsztu warsztatu musiałem wdrożyć. Uczyłem się tego, impulsem do pisania były dla mnie książki Sergiusza Piaseckiego, który również zaczął pisać w więzieniu, który stał się bestsellerowcem polskim, którego ułaskawił prezydent. No i on był takim impulsem, że skoro on, to może i ty.
No i właśnie, skoro pan, to też pewnie inni, tak? Może być pan przykładem dla innych.
O właśnie, o tym nie pomyślałem, chociaż prowadzę takie programy, skonstruowałem taki program Wiem, bo czytam i właśnie na podstawie tego, co ja przeżyłem, ile książki mi pomogły, ile wniosły do mojego życia, że ja potrafię teraz z Panem rozmawiać, a nie tylko wiesz, o co chodzi, tfu, no tak, tak było, no bo jeżeli się spotyka kogoś na ulicy, jakiegoś recydywistę, tak jak ja wiem, jak w więzieniu jest na tych spacernikach, no to ten słownik jest ubogi, mają problem, nie chodzi tylko o to, żeby się śmiać z tego, że nie potrafi sklecić logicznie zdania, tylko ci ludzie później mają problem z tym, żeby powiedzieć o swoich emocjach, o swoich bolączkach, o swoich lękach, o swojej odwadze. Oni mają z tym problem, dlatego są wyautowywani po wyjściu z więzienia. Nikt nie chce mieć z nimi do czynienia, bo jak wyjdzie taki człowiek, zobaczą, że ma cynkówę, zobaczą, że zdanie nie potrafi klecić, to każdy powie, po co mi ten problem.
Powiedzmy może też czytelnikom, bo to jest pana pierwszy kryminał, czy pierwszy?
Pierwsze.
I też wyjątkowy dla wydawnictwa Esprit, bo wydawnictwo jest kojarzone raczej z książkami takimi typowo religijnymi. A <laughs>
To jest akt odwagi. Naprawdę.
kryminał i myślę, że możemy też właśnie dzięki pana doświadczeniu z tej niechlubnej niestety przeszłości, czytelnik może mieć przekonanie, czy być pewien, że te wydarzenia, nawet jeżeli nie wydarzyły się w rzeczywistości, to są napisane, opisane bardzo prawdopodobnie.
Wydarzyły się w rzeczywistości, jednakże musiałem je troszkę zmodyfikować. Czyli imiona, miasta pozmieniałem, pokombinowałem, tak żeby nie było to do zidentyfikowania, ponieważ te osoby gdzieś tam jeszcze, niektóre z nich funkcjonują i nie chciałbym nikomu zrobić krzywdy, więc to jest jakby, można to odebrać jako dzieło fabularyzowane, ale nie siadam do pisania książki, dopóty nie ma w niej puenty. Musi być w niej puenta, musi być jakaś nauka. To jest moja rola. Ja czytam książki różnych autorów i oni tam różne puenty przemycają, więc ja mogę swoje. Czy ona zostanie przyjęta, czy nie. Uważam, że moim zdaniem wydawnictwo Esprit jest dobre. To jest dobre wydawnictwo, ponieważ gdzieś tam o nie słyszałem już dużo wcześniej. Jeżeli oni do mnie powiedzieli, bierzemy to, to jest ok, to dla mnie już dużo znaczyło. Dużo znaczyło i pokładam w tym nadzieję, że ich słowa się sprawdzą. Ja nie siadam do książki, kiedy wewnętrznie nie uznam jej za coś wartościowego. To do tego nie siadam, ponieważ mógłbym napisać 1000 innych historii. Więc moje przekonanie, później takie streszczenie książki daję znajomym, żeby ocenili, siadaj do tego albo nie siadaj. Znajomi ocenili, że to jest ok. No i później zacząłem szukać wydawnictwa, zgłosiłem się właśnie do Espritu, oni powiedzieli, jest ok, zaryzykujemy, zaryzykujemy. No i ja teraz sam mam troszeczkę stres, może stres za mocne słowo, ale mam tylko troszkę nerwówkę, ponieważ będę czekał na te pierwsze recenzje, które będą jednak takim wyznacznikiem, czy to wyszło, czy nie wyszło, nam wszystkim. Ponieważ tutaj była duża praca nad okładką, pani redaktorka tekstu namordowała się z niemiłosiernie, wydawnictwo też bardzo dużo się napracowało, wszyscy.
Puenty na pewno nie zdradzimy. Niech czytelnicy przeczytają do ostatniej strony. Natomiast proszę powiedzieć, o czym jest ta historia.
O porwaniu ośmiolatki. Dowiedziałem się o tej całej sytuacji na takim spotkaniu, imprezie. Z racji tego, że jeden z moich przyjaciół opuścił więzienie po 18 latach, zrobił taką imprezę we Wrocławiu. Miało to miejsce w takiej willowej dzielnicy, w domku jednorodzinnym. I tam przyjechały, można powiedzieć, przyjechały takie tuzy przestępczości, czyli osoby zweryfikowane, przefiltrowane, tam nikogo nie było z przypadku. No i tam właśnie na tej imprezie dowiedziałem się o tym całym zdarzeniu od człowieka bardzo wysoko postawionego w półświatku, bardzo wysoko, dzisiaj już on nie żyje, i on mi tą historię opowiedział. I to zaczęło we mnie żyć, ponieważ ona jest na tyle niewiarygodna, że pomyślałem, albo robi ze mnie wariata, albo po prostu ma dobry humor, albo to faktycznie się zdarzyło.
Czyli zgodnie z zasadą, że najlepsze scenariusze pisze życie.
Tak. I zacząłem to później troszeczkę sprawdzać, to całą historię. Dziś już to osoba, co prawda, nie żyje, ale zacząłem iść tą drogą, mamy wspólnych znajomych, zacząłem sprawdzać i bardzo dużo tutaj sprawdziłem, bardzo dużo kwestii zweryfikowałem. Później musiałem to troszkę przemodelować, troszkę musiałem to pozmieniać, dodałem inne wątki, żeby to też było ciekawe, ponieważ no, nie było mnie przy tych rozmowach, przy tych dialogach, przy tych zdarzeniach, mi nie było. Mniej więcej wiem, jaki one miały przebieg, ale musiałem je ubrać po swojemu, korzystając ze swojego doświadczenia życiowego właśnie z racji tego, że tworzyłem półświatek, więc wykorzystałem to wszystko razem, to skleciłem, żeby to było sensowne, a przede wszystkim, żeby było ciekawe dla czytelnika, no bo tak naprawdę o niego tutaj chodzi.
Rozmawialiśmy też o takiej nadzwyczajnej interwencji Pana Boga w Pana życiu. Czy podobne wątki też w książce się znajdą, znalazły?
Jest tutaj wątek, który jest trudny do wytłumaczenia na ludzki rozum. Czasami takie sytuacje się zdarzają i to jest tak. Wychodzą różni ludzie z więzienia. Nie każdy tam wraca. Stefan nie wrócił, bo kupił sobie psa. Kazik nie wrócił, bo się w Zosi zakochał i żyją razem. Ja nie wróciłem, ponieważ szedłem na drogę nawrócenia, więc ciężko tutaj do mnie strzelać z karabinu o to, że jestem akurat nawróconym katolik, że nawróciłem się na katolicyzm, no bo z różnych powodów. I tak samo jest z tą historią. Ktoś jak widzi jakieś dziwne zdarzenie na ulicy, złapie się za jakiś magiczny kamień, powie, o, to ten kamień tutaj sprawił, że to się stało. Ktoś spojrzy w gwiazdy, powie, dzisiaj układ gwiazd jest taki. Ktoś przeczyta horoskop, wiedziałem, w horoskopie było to napisane. Ja do tych ludzi nie mam pretensji, w co oni tam sobie wierzą. Ale ja wierzę w Pana Boga. I ja do wszystkiego przyrównuję miarkę właśnie Biblii, Bożego nauczania, czy nawet nauczania Kościoła, ponieważ to dalej trwa, więc tutaj Kościół musiał pewne rzeczy dodać. Nie chodzi mi tutaj dodać do Bożego nauczania, tylko dodać do funkcjonowania, do świata, który nas otacza. I ja wszystko tą miarką mierzę, dlatego ja wszystko jakby przypisuję Panu Bogu, Jego interwencji, taki lub inny, nawet lub takie, gdzie On dopuszcza na przykład złego, żeby coś się stało. Dlatego rzeczy, niektóre zdarzenia, które tutaj się stały, ja osobiście przypisuję interwencji Pana Boga.
Zapytam jeszcze na koniec o takie motto, które jest na Pana stronie internetowej. Jeśli wchodzisz do gry, to tylko o najwyższą stawkę. Znaczy myślę, że wszyscy z Państwa, którzy już wysłuchali naszej rozmowy, wiedzą, że to motto bardzo dobrze opisuje Pana charakter, ale czy to też jest rada na przykład dla naszych czytelników?
Wie pan co? Powiem szczerze, że jak byłem przestępcą i teraz jak jestem katolikiem, to jestem skrajny. Czyli wchodzę tak na poważnie i tak mocniej staram się, tylko że w katolicyzmie wygląda to inaczej. Bo im chcesz być większy, tym trzeba być mniejszym. I ja miałem trud zrozumienia tego, bo ja od razu chciałem wyskoczyć na ulicę, każdego nawracać i tym różańcem przed oczami, a jak nie posłucha, to może i tam czasami zdzielić po plecach czy coś, a to tak nie działa.
Cisza, spokój, pokora, nie to, że cię wszyscy widzą, bo i trzeba i być znakiem dla ludzi, czyli czasami z tym różańcem trzeba wyjść, ale w większości to właśnie adoracja, gdzie nikt nie widzi, nikt nie słyszy i tak dalej. I tak dalej. Więc tutaj musiałem zrobić woltę w swoim myśleniu, poprzedstawiać to, co było dla mnie trudne, ale właśnie w tej ciszy, pokorze, pomocy bliźniemu, tu się wykuwa świętość, która jest jakby naszym celem. Tu się wykuwa, dlatego dla mnie to było trudne do zrozumienia. I jak wchodziłem z tego świata przestępczego, gdzie brylowałem, a zobaczyłem <laughs> jakąś tam babcię w tym moherze, żona tego kościółka, czy tam jakiegoś dziadka w sumie, którzy... Ja ich nawet wcześniej nie widziałem, że tacy ludzie są. Oni w ogóle mnie nie interesowali. A tu się okazało, że to są najlepsi kandydaci na świętych. I to było dla mnie trudne, żeby to zrozumieć, że jak ktoś na mnie pluje, to żebym nie oddawał tym samym, że jak ktoś mnie tam gdzieś uderzy, jak były strajki kobiet, stałem pod tymi kościołami, opluwany, wyzywany, a jednak nie oddawałem w ten sposób. Pomyślałem sobie, tu już jakiś progres, Paweł, to już jakiś, a pięści miałem zaciśnięte, <laughs> wkurzałem się, czasami chciałem tam komuś zdzielić w kark, ale powstrzymywałem się, to była walka wewnętrzna i pomyślałem sobie, jesteś chyba na dobrej drodze. Więc widząc te osoby właśnie skromne, ciche, pokorne, tam ojciec Dolindo i tak dalej, i tak dalej, tych wszystkich ludzi, od nich właśnie staram się uczyć, co jest naprawdę dla mnie trudne. To jest naprawdę dla mnie bardzo trudne, ponieważ jakby to byłem inaczej wychowywany.
A co jest dzisiaj dla pana właśnie tą najwyższą stawką?
Świętość. Świętość, tylko że właśnie, no tutaj do świętości się idzie umniejszając jakby siebie, nie? I to ja cały czas z tym walczę. Cały czas z tym walczę, jestem raczej frontmanem, staram się gdzieś tam zaangażować inne osoby, gdzieś wojować, gdzieś coś działać. W zakonie tak samo dużo, dużo działam, dużo walczę, dużo jeżdżę, ale to trzeba umieć pogodzić, dlatego że Jan Paweł II na przykład był osobą bardzo medialną. Święty Paweł wykorzystał wszystkie narzędzia, które w tamtym czasie miał. Jeździł, gadał tu tego, jeden usnął, nawet wypadł przez okno i tak dalej. I to jest trudne do pogodzenia, ale wiem, że to się da pogodzić. Dlatego, że można być osobą skromną, a zarazem medialną. Można to pogodzić, tylko tu trzeba złapać ten rezon, tu trzeba to wyczuć, a najlepiej mieć kogoś przy sobie, kogoś się słuchać, czyli jakichś kierowników, jakichś mądrych ludzi, wydeptywać próg ich domu i się pytać, dobrze to robię czy źle, a podpowiedz mi, ale żeby te rady przyjąć, trzeba mieć pokorę, więc to wszystko trzeba łączyć, to nie jest prosta droga, tym bardziej dla mnie, ale to jest do zrobienia.
To tego panu życzymy. Życzymy też tego naszym widzom i czytelnikom pana książki. Proszę powiedzieć, komu szczególnie by pan ją polecił?
W mojej rodzinie największym problemem, który był dotychczas, to była dysfunkcja relacji mojej z moim ojcem. To jednak było zaburzone. Dzisiaj, jak to widzę, to właśnie było zaburzone. Więc tutaj w tej książce starałem się zaakcentować właśnie zaburzenie relacji, czyli rodzice dzisiaj biegną za pieniędzmi, starają się przetrwać, przeżyć, odwiedzam poprawczaki, zakłady wychowawcze, domy dziecka, rozmawiam z wychowawcami, oni mówią: panie Pawle, to nie te czasy, gdzie przychodzili tutaj gówniarze z procą, gdzieś tam potłukł szyby, nawyzywał, pobił się. Dzisiaj to są małolaci z bogatych rodzin, dobrze sytuowanych. Tu czasami przyjeżdżają samochody po 1 000 000 złotych. Zaburzenie relacji. Bo co mnie obchodzi, co syn robi w telefonie? Albo co córka tam na internecie ogląda. Ogląda, niech ogląda, co mnie to obchodzi. A później wychodzi na to, że nie było rozmowy, a dziecko tych rodziców podpatrywało cały czas i nasiąkało nim i uczyło się. I te relacje są potężnie zaburzone. Ci wychowawcy mają potężne problemy, żeby to później jakoś tam próbować korygować, ale jak jeden wychowawca w takim poprawczaku, mając 40 wychowanków, jak on ma to zrobić? To już jest troszeczkę za późno. I to jest naprawdę bardzo trudna praca, więc starałem się trochę zaakcentować, żeby rodzice spojrzeli w sposób inny, bardziej dojrzały, bardziej wnikliwy na swoje dzieci. Ponieważ jeżeli mój tato inaczej by względem mnie reagował, to ja bym dzisiaj może był innym człowiekiem. Wydaje mi się, że Pan Bóg mi tą drogę dopuścił do tej drogi. Nie to, że wybrał, ale dopuścił, żebym dzisiaj mógł pójść do więźniów, no bo jak nie ja, to kto? Żebym poszedł do więźniów i powiedział: słuchajcie panowie, tak i tak to jest, przecież wy mnie znacie, Pan Bóg żyje. Wydaje mi się, że Pan Bóg to dopuścił, ale nie zawsze tak jest. Więc uważam, że ten problem właśnie relacji rodziców z dziećmi jest bardzo ważny i starałem się go w tej książce zaakcentować.
Czyli rozumiem, że książkę polecamy szczególnie rodzicom, wychowawcom, ale myślę, że to też jako taki pełnokrwisty kryminał po prostu dobra rozrywka.
Tak, on jest, uważam, że ta historia jest, że jest dosyć mocna, tak uważam. Myślę, że ona jest dla każdego do przeczytania, a to, że niektóre kwestie bardziej uwypukliłem, a inne troszeczkę nie epatowałem tutaj jakąś pornografią, przemocą i tak dalej, nie epatowałem tym właśnie dlatego, właśnie na to, żeby mogła też czytać tę książkę młodzież.
Jeszcze raz gratuluję, życzę dobrych recenzji, proszę się nie bać, myślę, że takie będą. No i życzymy Państwu owocnej lektury. Krzycz do woli, Paweł Cwynar.
Dziękuję.